Cześć! Witam Was na strzelnicy myśliwskiej w Wolicy pod Kaliszem. Zanim opowiem Wam o produkcie, który chciałbym Wam dzisiaj przedstawić, chciałbym podziękować, bo jeszcze tego nie zrobiłem, podziękować marce Kiza za zrobienie takich oto koszulek piłkarskich dla mojego sklepu, po to, abym mógł jeździć do klientów, pokazywać, jaka to Kiza jest fajna. A naprawdę koszulki są fajne, słuchajcie, ponieważ koszulki są w pełnej sublimacji. Tutaj mam herb, tutaj mam markę Kizę i to nie jest nic naklejane, to jest wszystko robione w pełnej sublimacji, ponieważ tak Kiza robi ciuchy na zamówienie. Tak wygląda przód, tak wygląda tył. Jak widzicie, nazwa sklepu plus numer 18, numer 18, ponieważ w 2018 roku powstał Sports Box, także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję marce Kiza. Słuchajcie, jeśli ogląda mnie jakiś działacz klubu, czy to z klubu piłkarskiego, czy to z klubu siatkarskiego, czy też inny koszykarski, nieważne z jakiego, ważne, że z jakiegoś klubu i chce mieć stroje w sublimacji, czy dresy w sublimacji, czy torby, czy również gadżety dla kibiców, śmiało zapraszam do kontaktu. A teraz przechodzimy do produktu konkretnego, czyli po to, po co dzisiaj tutaj się spotykamy. Słuchajcie, dzisiaj mam, już Wam pokazuję, dzisiaj mam do zaprezentowania wiatrówkę krótką Swiss Arms SA92, czyli replikę berety. Tak, to jest replika berety. Słuchajcie, już Wam pokazuję, jak ona wygląda. No nie wierzę, że nikt berety nie zna, zwłaszcza osoby z mojego pokolenia, nie wierzę, że nie oglądały Zabójczej Broni, czy Szklanej Pułapki, czy innych filmów z Sylwestrem Stallone, czy Arnoldem Schwarzeneggerem, ponieważ to jest broń kultowa, używana właśnie głównie w Stanach Zjednoczonych przez policję. Tak wygląda. A propos właśnie policji w Stanach Zjednoczonych, to sprzedam Wam taką małą anegdotę, którą usłyszałem od jednego z oficerów pewnych polskich służb. Powiedział, że chłopaki w Stanach narzekali, policjanci, na tą beretę, ponieważ w pierwowzorze w broni palnej bezpiecznik był na szynie. Tutaj macie bezpiecznik trochę niżej, natomiast był na szynie i podobno chłopaki bardzo często podczas strzelania chcieli zmienić magazynek, szybko przeładować i jak łapali tutaj, gdzie był bezpiecznik, to nagle pistolet im się blokował, mają magazynek i nie mogą strzelać. I nie mogą strzelać i na to podobno tam narzekali. To jest mało znaczący pewnie szczegół związany właśnie z tą wiatrówką, ale tak mi się to właśnie teraz przypomniało, ta historyjka. Dobra, słuchajcie, opowiem Wam o tej wiatrówce. Jest system blowback, czyli jest ruchoma szyna, która po każdym strzale się wraca, po ostatnim strzale zostaje z tyłu. Do tego puścimy cyngiel.
Do tego mamy szynę montażową do lasera czy do latarki. Prędkość początkowa tej wiatrówki wynosi 96 metrów na sekundę. W magazynku mieści się 21 kulek stalowych BB. Do tego w magazynku mamy nabój CO2. Słuchajcie, jak ktoś ma dwa magazynki, to już można się pobawić, bo nabój plus 21 kulek, no to jest co strzelać. Co jeszcze fajnego Wam pokażę, coś, co producent dał od siebie do tego pistoletu. Aha, jeszcze najważniejsza rzecz. A propos zaraz o tej małej rzeczy, przepraszam bardzo, to jeszcze o magazynku. Jak mówiłem, w magazynku mieści się i do montażu kapsułki CO2 potrzebny jest klucz imbusowy. Ja ten nabój zamontuję między jednym a drugim filmikiem, ponieważ w drugim filmiku, który zobaczycie we wtorek albo w środę, zobaczycie właśnie, jak strzela ta bereta. Tak będziemy mogli postrzelać. Także to za chwilę. Natomiast to, co dał producent od siebie, to jest taka mała paczuszka już kulek stalowych, tak na start, żeby zacząć strzelać. No dobrze, producent dał kulki, no ale samymi kulkami się nie napędza tego pistoletu. Potrzebny jest nabój, dlatego ode mnie do każdej sprzedanej tej berety będę dorzucał nabój CO2 12 gram, taki nabój, bo takim nabojem jest napędzany ten pistolet marki Crosman. Także i to, i to lądują tutaj w paczuszce. O, i już mamy. Także nic, tylko kupować. Za chwilę zobaczymy się w drugiej części, a ja już w tej części dziękuję Wam bardzo za to, że mnie oglądaliście. Zapraszam Was na moją stronę na www.sportsbox.pl, zapraszam na fanpage. Polubcie fanpage, jeśli jeszcze go nie lubicie. Jeśli oglądacie mnie właśnie na Facebooku, to o polubienie filmiku, o udostępnienie go dalej, ponieważ jeśli nie Wam, to być może komuś z Waszych znajomych przydadzą się informacje o tej berecie, albo ktoś złapie bakcyla i będzie chciał jakąś inną wiatrówkę, a może ktoś właśnie zobaczy ten filmik i będzie chciał stroje właśnie z Kizy. A jeśli oglądacie mnie na YouTubie, to jak zwykle proszę o danie łapki w górę, o zasubskrybowanie mojego kanału. Do zobaczenia w części drugiej. Siema, cześć!